Tak, po raz kolejny robię to. Znowu robię rzecz o nazwie Hej Ty, tak Ty, musimy porozmawiać. Znaczy, możemy porozmawiać, ale znowu. Dlaczego znowu? No, przez te 2 tygodnie trochę się porobiło. Na przykład chciałbym teraz porozmawiać trochę o tym wiewiórze. Wiem, że długo o nim wspominam, ale ostatnio przez te 2 tygodnie zwyzywał mnie. A jeszcze fejkował, że to jego twarz i ostatnio, że mówi, że odchodzi, to ten jego najnowszy film, to on znowu sfejkował i to nie jest jego twarz i ukradł jakiś film od kogoś innego. Po prostu Wiewiór Roblox to jest zwykły kradziej. A i kontynuując, to tak, dzisiaj będzie cały black screen, ponieważ nie chcę. A i jeszcze jedną wiadomość. Powiem jedno. <laughs> Teraz co zobaczycie, będzie szalone. <laughs> Czekajcie chwilę. Nie spodziewacie się tego. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Bonjour! Jakby nie widzicie mojej twarzy i tak dalej, bo <laughs> tak, face reveal może niedługo będzie z powrotem, jakby już kiedyś pokazywałem swoją twarz, ale przestałem pokazywać jakiś rok temu. Może kiedyś powrócą filmy z twarzą, nie wiem, zobaczymy. Ale no. W ogóle, to przepraszam, że ostatnio robię same filmy o Baldim, ale Baldi's Basics mi się po prostu podoba. Podoba mi się robić z niego filmy. A i jeszcze zrobię wam taki, znaczy nie zrobię spoilera, ale dobra, powiem jedno. Pomarańcza i jabłko sezon drugi. Nie wiem, czy nadejdzie w ogóle jeszcze. Bo nie wiem, nie, jakby chcę coś nagrywać o Pomarańcze i jabłko sezon drugi, ale nie mam pomysłów, jaki odcinek nagrać, bo myślałem, że zrobię jakiś o jaskini, ale nie, bo to jest głupie. Ostatnio Pomarańcza i jabłko ma same głupie odcinki, takie trochę. Więc no, nie mam po prostu co z tym zrobić. A i w dodatku mam jeszcze jedną bardzo dużą informację dla mojego kanału. Znaczy to nie jest duża informacja, ale Od kiedy zacząłem robić swoje filmy właśnie na kompie, to wiecie, że zniknęło moje intro całe. Teraz to się zmieni, ponieważ od jutra, kiedy zobaczycie jutro odcinek, dokładnie 15 października, to od jutra oficjalnie zaczyna się, że kiedy będę nagrywał na kompie, to będę wstawiał intro. Tylko niestety powiem jedno, że teraz jak będę edytować na kompie, to będę niestety edytował przez CapCuta. Nie, więc będziecie mogli widzieć niestety te głupie logo CapCuta latającego. Jakby, jeśli byście też zapytali, jakiej używam aplikacji do montowania filmów na telefonie, to odpowiedź to brzmi YouCut. Tak, aplikacja YouCut to jest aplikacja, której używam od ponad 3 lat, od kiedy zacząłem robić filmy. To jest ta aplikacja, którą zacząłem nagrywać. A i na telefonie nagrywam też przez X-Recorder. Tak. Ujawniłem to w końcu, że montuję filmy na telefonie przez YouCuta, a nagrywam przez X-Recorder. W sumie już może mogliście to dawno wiedzieć, ponieważ kiedyś na moich filmach z 2 lata temu, 3 lata temu mogło być tak, że w opisie było montowane przez YouCut, czy tam nagrywane przez X-Recorder i ja tego sam nie wpisywałem, tylko to YouCut czy tam X-Recorder wpisywał. No. A i no, powiem spoiler taki jeden, jutro znowu odcinek z Baldiego, ponieważ sorry, nie mam pomysłów, ale 16 października może coś innego nagram, ale po prostu lubię nagrywać Baldiego strasznie dla was. No. A jeszcze jedno powiem. Tak, znowu o tym Musztarda znowu powiem, pomimo tego, że on już przestał coś, ale tyle powiem, że jak on napisał S wygram, to po prostu myślę jedno. Jak ty kurde chcesz wygrać, chłopie? Normalnie jak on chce wygrać? On normalnie się znikąd wziął, potem jak ja nagrałem odcinki o Wiewiórze i no. Więc no, dobra. Nie mam już co po prostu mówić, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Elo!